A my przyszliśmy stamtąd i w takich chaszczach natknęliśmy się na coś takiego. Różnie to nazywają. Jaroszewiczówka, Gierkówka, a teraz już Leśniczówka. Z tego, co nam mówili, nigdy tu ani Jaroszewicz, ani Gierek nie przebywali. A teraz to przejęło nadleśnictwo i chyba szuka jakiegoś inwestora albo kupca, żeby to można było kupić. Proszę bardzo, to było miejsce na ognisko i całkiem, całkiem przyjemne miejsce. Szkoda tylko, że opustoszałe i trochę zaniedbane, jakby nie patrzeć. No ale dojście tutaj to jest ładny kawałek spacerku. O! Jaroszewicza spotkałem albo Gierka, nie wiem do kogo podobny.
Gierkowa.
Gierkowa, aha.
O, się lampka zapaliła.
I zobaczcie, kochani moi, bo to dla was kręcę. <laughs> Jak się elita lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych potrafiła bawić, a co mieliśmy my, zwykli zjadacze chleba. No, dziś jest bardzo podobnie. No, tutaj jednak coś było robione, bo ściana docieplona. Dziś jest podobnie, oni też się bawią, a my musimy się bardziej starać. No i pani Gierkowa na włościach.
No włościach się buje.
O, tu proszę bardzo, ile krzesełek jeszcze mają zapaśnych na imprezy. I pani Gierkowa w swojej ulubionej pozycji.
To ten.